Układanie wykładziny to proces, który może znacząco wpłynąć na wygląd i funkcjonalność pomieszczenia. Wybór odpowiedniej wykładziny i jej profesjonalne ułożenie to klucz do uzyskania estetycznego i trwałego efektu. Układanie wykładziny dywanowej lub P C V bez użycia kleju kosztuje od dwudziestu do czterdziestu złotych za metr kwadratowy. Jeśli jednak wybierzesz montaż wykładziny na klej, cena wzrośnie do przedziału od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy. Demontaż wykładziny jest wyceniany w przedziale od dziesięciu do trzydziestu złotych za metr kwadratowy, ale warto pamiętać, że koszt będzie większy, jeśli wykładzina była przymocowana na kleju. Jeśli chodzi o montaż wykładziny na schodach, cena wynosi od osiemdziesięciu do stu dwudziestu złotych za metr kwadratowy. Dodatkowo możesz być zobowiązany do dopłaty, jeśli montaż wykładziny obejmuje wywinięcie cokołu lub montaż listew. Jeśli chodzi o ceny samych wykładzin, najtańsze wykładziny dywanowe, tak zwane remontowe, można kupić już za jedenaście złotych za metr kwadratowy. Ceny lepszej jakości wykładzin dywanowych są w przedziale od dwudziestu do pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy. Koszt najtańszych wykładzin P C V, tak zwany gumolit, zaczyna się od dwunastu złotych za metr kwadratowy. Najczęściej ceny oscylują w przedziale od dwudziestu do czterdziestu pięciu złotych za metr kwadratowy. Warto pamiętać, że ceny mogą się różnić w zależności od regionu, dostawcy i innych czynników. Zawsze warto uzyskać kilka wycen przed podjęciem decyzji. Jeśli chcesz zapoznać się z ofertami w swojej okolicy, to w opisie pozostawiam przydatne linki. Napisz w komentarzu, ile zapłaciłeś za montaż wykładziny w swoim domu. Zobacz też inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.